Ale nie bądźmy rozedrgani jak srające psy, kiedy tej super energii nie ma, kiedy tego super entuzjazmu nie ma, kiedy tego super zadowolenia i poczucia szczęśliwości nie ma. Miewałem tak, że ilekroć tej energii nie było, tego super entuzjazmu i zadowolenia, a był spokój, a był jakiś taki relaks większy, to ja się strasznie niepokoiłem. Myślałem sobie, Boże, jest coś nie tak, muszę coś z tym zrobić, muszę popracować nad energią, muszę znaleźć jakieś bodźce, które będą mnie nakręcały, bodźce, które będą mnie pobudzały i pozwolą, że będę super twórczy i radosny. No i to było zasadniczo bez sensu kompletnie, bo, bo wprowadzało mnie w niepokój, bo wprowadzało mnie w lekkie przerażenie i lekką paniczkę, że mój Boże, muszę coś szybko zrobić, bo coś jest nie tak. A przecież wszystko było dobrze. I wszystko jest dobrze, kiedy jest energia mniejsza, kiedy jest trochę inna, kiedy jest trochę mniej szalona i działająca, kiedy jest bardziej leżakowo-kawowa. Jest to sygnał zdecydowanie o tym, że nasz organizm, nasza psychika jest zdrowa. To znaczy, jeśli ma bodźców milion i milion ludzi, milion wydarzeń i milion rzeczy, którymi musimy się zająć, które nas pochłaniają, angażują i cieszą, wówczas jest super energia. Oczywiście, że tak. I to jest reakcja naturalna. Reakcja naturalna jest również taka, że jeżeli tych bodźców jest mniej albo mało, albo mieliśmy strasznie dużo działania i zużyliśmy to dużo energii, albo mamy przerwę w bodźcach, albo mamy przerwę w kontakcie z ludźmi, wówczas ta energia będzie mniejsza, wówczas będziemy troszeczkę bardziej zrelaksowani, troszeczkę bardziej spokojni, troszeczkę bardziej melancholijni i to jest ekstra. Myślę sobie, że oczywiście nie rzucajmy kłody pod nogi swojej energii, swojemu entuzjazmowi, swojej mocy, jedząc strasznie dużo tłuszczu albo śpiąc bardzo mało. Natomiast pozwólmy temu entuzjazmowi i tym super fantastycznym momentom, kiedy strzelamy energią, jesteśmy super zadowoleni, pozwólmy sobie przychodzić do nas, kiedy chce. Pozwólmy sobie przychodzić zupełnie naturalnie wraz z ludźmi, wraz z sytuacjami, które się w naszym życiu dzieją, a dzieją się, jeżeli tylko oczywiście nie będziemy bardzo się na nie zamykali. Pośpijmy, podrzemajmy, podrzemmy, podrzemajmy. Popijmy sobie kawę na zupełnie na spokojnie, bo ta energia i tak przyjdzie, bo ta energia i tak się pojawi, tylko w swoim czasie. Więc dajmy jej przestrzeń, żeby się działa, dajmy jej przestrzeń, żeby przychodziła, dajmy jej spokój. Nie dawajmy sobie wcisnąć, że jest z nami coś nie tak i że musimy tworzyć absolutnie w każdej chwili, musimy być super naładowani i super gotowi do tworzenia i działania, bo nie, bo to jest bójda i bzdura i bez sensu. Nie jesteśmy robotami przecież. Bo to napinanie się robi nam krzywdę i kuku, jest nam absolutnie niepotrzebne do niczego i w ogóle nie ma żadnego powodu, żeby się niepokoić i żeby się napinać, tylko się trzeba Nic nie trzeba właśnie. Kiedy mamy takie dni, moi państwo, wówczas ubierzmy się w dresik, zróbmy sobie kawki, weźmy sobie gazetkę albo nie i poróbmy sobie coś miłego, albo w ogóle sobie nic nie poróbmy. No i już.